Witamy Państwa z Grodu Kopernika. 10 dzień marca 2019 roku i 20. kolejka Futsal Ekstraklasy. FC Toruń podejmuje dziś AZS Uniwersytet Gdański.
AZS UG Gdańsk, początek tego spotkania za chwilę.
No i rozpoczynamy.
Arbitra tego spotkania przed nami pierwsza część meczu FC Toruń kontra AZS UG Gdańsk, aby oczywiście.
Elsner. Piłki nożnej, 8 meczów i 12 bramek w reprezentacji plażowej Polski. Poźniaka. I teraz Mikołajewicz, jeszcze dobitka, jeszcze raz Mikołajewicz. No i dobrze. Teraz golkiper Gdańszczan. Elsner odzyskał piłkę, ale tylko na moment. Sporo takich strat w obu ekipach. Kriezel. No i Gdańszczanie. Ładnie przyjął tę piłkę Wesserling, ale Kriezel natychmiast tam doskoczył do rywala i odzyskuje reprezentant Polski piłkę. Jest Mikołajewicz. Kriezel, Mikołajewicz, jest bramka!
Jest pierwsza bramka w tym spotkaniu.
Wspomniałem raz jeszcze Mikołajewicza, bo on dużo tutaj dobrej roboty zrobił tym podaniem. No i Kriezel bez problemów pokonuje bramkarza z Gdańska.
Doskonale obsłużony przez Marcina Mikołajewicza Tomasz Kriezel
Proszę zobaczyć tutaj
zdobywa pierwszą bramkę w tym spotkaniu.
Jacek Burglin bez szans.
FC Toruń prowadzi 1-0.
No i teraz dobrze rozegrali to gdańszczanie, bo Poźniak oddał strzał obok słupka bramki Torunian. Waszak, Cyman, Jacek Burglin szybko rozpoczyna grę swojej drużyny. Horbacz niebezpiecznie teraz! Uderzał Musik. Ma trochę miejsca, Kreft schodzi do środka, ale tutaj kompletnie nie opanował tej piłki Gdańszczanin. Mikołajewicz, Mikołajewicz, Jacek Burglin, ale musiał tu się wyciągnąć. Z jednej i z drugiej strony też złe teraz podanie. Kawka ma futsalówkę, Kawka! No i Kamil Naparło.
Pamiętajcie, wróćcie do tego początku gry, co graliśmy. Dobrze zorganizowani w obronie, plus bardzo fajnie w ataku to wyglądało, do tego musicie teraz wrócić. To jest najważniejsze.
Jeszcze Kawka, ale to jest już syrena kończąca nam tę pierwszą część spotkania.
Pierwszą część tego spotkania.
Już wszystko chyba gotowe i możemy rozpoczynać. Kriezel, Mikołajewicz, Elsner, Wojciechowski.
Rozpoczęła się
No i oczywiście Naparło w bramce. Takim oto zestawieniem rozpoczynają Torunianie drugą część tego meczu.
AZS UG Gdańsk.
Aby grało się łatwiej i mniej nerwowo. Westerling przymierzył obok bramki Kamila Naparło. Wojciechowski. Oj, teraz bardzo blisko był bramki samobójczej Piotr Wardowski. Nie, Mikołaj Kreft oczywiście, przepraszam najmocniej. Kriezel. Waszak.
Tomasz Kriezel, ależ fantastyczne uderzenie. To z miejsca jest kandydat do bramki tej kolejki.
Wielkie brawa nie maleją i jest bramką, bo była to bramka pod tytułem Stadionu i halę świata.
Tomasz Kriezel, fenomenalnie. No przymierzył także Jacek Burglin tutaj. Mógł tylko popatrzeć.
Przepiękne uderzenie na Ligę Strzelców wpisuje się Tomasz Kriezel.
Wyciągnął tam się jak struna, ale absolutnie bez szans przy tym precyzyjnym uderzeniu Tomka Kriezela. I tym oto sposobem Kriezel staje się najskuteczniejszym strzelcem FC w tym sezonie.
Druga bramka w tym meczu i 10. gol w tym sezonie.
Mikołajewicz od razu bez przyjęcia. Minimalnie obok bramki kapitan FC Toruń.
Doskonała okazja do zdobycia kolejnej bramki.
Cierpliwie, spokojnie panowie. Pewna piła, jest dużo czasu. Po to wam daję tyle czasu, żebyście nie mieli dodatkowej presji, tak?
Poźniak już na boisku jako ten lotny.
Drużynie gości w ekipie Gdańska na bramce Tomasz Poźniak, zastępujący golkipera swojej
Z pustą bramką teraz gdańszczanie. Wardowski. Poźniak, Poźniak naparło dobrze. Kawka pędzi, przełożył piłkę, Kawka! No dobrze to wszystko sobie tutaj wymyślił Dawid Kawka. Zabrakło odrobiny precyzji przy tym wykończeniu. Dobra, groźna akcja gdańszczan.
doskonałej sytuacji.
Poźniak.
W Toruniu w Spożywczaku.
Przejmują torunianie, pusta bramka. Mateusz Waszak bardzo blisko, żeby chyba zamknąć ten pojedynek. Już dziękują swoim zawodnikom kibice w Toruniu, tu już nic zmienić się nie może. Westerling, jeszcze uderzenie z daleka.
Wielkie brawa
I w tym momencie kończy się ten pojedynek.
Spożywczaka.
Najważniejsze dla kibiców tutaj w hali Spożywczaka jest to, że torunianie zwyciężają 2-0.
Gliwiczanie cały czas
To jest trzecia z rzędu wygrana drużyny z Grodu Kopernika.